Plan. Pokemon, ty wszystkie to ty i ja. Musimy ocalić świat. Pokemon, o przyjaciel mój, ramię w ramię wielki bój. Pokemon, to właśnie, to właśnie ty.
Witam serdecznie, z tej strony Nowciu. W dzisiejszym odcinku będziemy znowu ewoluować Pokémony, znowu będziemy ewoluować je na Lucky Eggu. Tyle, że postaram się to skrócić w szczególności dla Was, a poza tym e, chcę Wam pokazać Pokémony, e, których no nie ewoluowałem wcześniej. I też te Pokémony, które e, ewolucje warto zobaczyć, e, które nie są tak typowo robione tylko pod to, żeby te Pokémony były e, tak zwaną farmą expa. Dlatego też e, nie będę wam teraz wymieniał dokładnie, jakie Pokémony zobaczycie, tylko obejrzyjcie, co ja tutaj ciekawego zrobię z tymi Pokémonami. Więc na samym początku tradycyjnie zaczynamy od Lucky Egga, żeby te ewolucje były sensowne, no bo widzicie, mam tutaj trzydzieści dziewięć tysięcy expa. Spokojnie dobijemy do dwudziestego pierwszego levelu, a zobaczymy, ile jeszcze dodatkowo tego dwudziestego pierwszego levelu będziemy mieli. Jak dobrze tutaj przeliczyłem, a też Pokémony z ewolucje, ewolucjami tylko i wyłącznie do podbicia expa, a to mam ich około trzydziestu pięciu. Dlatego miejmy nadzieję, że a przynajmniej w połowie dwudziestego pierwszego będziemy, a jeszcze dzisiaj się myślę, że udamy na lurowanie. Dobra, więc tak, wybieramy Lucky Egga, jak już mówiłem, gdzie jest mój Lucky Egg? O, już tylko trzy zostały, ale tak czy siak. Dobra, i w tym momencie zaczyna się. Więc tak, lecimy na samym początku z Pokemonami, które chcę wam pokazać. Czyli pierwszym będzie, o dziwo, Weedle, ponieważ postanowiłem, że ten, ten Weedle będzie blisko tysiąca, bo on będzie gdzieś tak koło dziewięciuset, że tego e, Weedla po prostu wam pokażę, jak on ewoluuje aż do Beedrilla, bo cukierków też mamy sporo, dlatego też od niego zaczynamy. Swoją drogą w tym filmiku chcę wam właśnie też pokazać Pokemony, które po ewolucji będą miały więcej niż tysiąc. Oczywiście byłoby ich więcej, ale załóżmy do takiego Nidorana nie mam cukierków przykładowo, którego też będziemy tutaj robić. I w tym momencie jeszcze raz, tylko zaczekajcie, żeby wam pokazać, bo G P S coś dwieście pięćdziesiąt sześć. Niewiele dostał, ale z tego dwieście pięćdziesiąt sześć on już wyewoluuje w znacznie mocniejszego Beedrilla niż mam, bo ten mój Beedrill jest chyba gdzieś tak sześćset dwadzieścia, sześćset pięćdziesiąt i jakoś w tych granicach. Ten będzie miał, powinien mieć bliżej dziewięciuset expa. I hop, mamy znowu Beedrilla.
Pomimo, że już mamy Scythera typu Bug, ale no nie wiem czemu strasznie lubię tego Beedrilla. O, o, to Poké Assistant nas coś trochę oszukał. Mniejsza z tym, siedemset siedemdziesiąt osiem, mocniejszy, pokazany. Lecimy dalej. Zrobimy teraz kolejnego. A, widzicie, swoją drogą pięćset dwadzieścia siedem, więc mi się setki po prostu pomyliły. Kolejnym następnym, który będzie powyżej tysiąca, jest właśnie ten P J. Dlatego lecimy z ewolucją jego do Pidgeotto. Najgorzej, że on nam przeskoczy, że on nam ucieknie, ale... A nie, w sumie on będzie na tym, więc zobaczymy. Czy teraz Poké Assistant miał rację odnośnie, e, właśnie ilości C P po ewolucji. No i mamy pierwszego Pidgeotto, który ma pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, więc jak dobrze przypuszczam, tutaj chyba rzeczywiście to się będzie zgadzać i on będzie miał powyżej, e, tysiąca expa. Znaczy expa. C P. I uwaga, uwaga, mamy nowego Pidgeotto, Pidgeota, da, tak gadam. I sprawdźmy jego C P. Czy przebiło ten tysiąc? Tak jest, tysiąc pięćdziesiąt, czyli tutaj się nie mylił. I Steel Wing i Air Cutter, bardzo dobre ataki. Dobrze, kolejnym Pokemonem, który chcę wam pokazać w zmianie, e, będzie Spearow. Spearowek. Tak, gdzie jesteś, Spearowku? O, proszę. On powinien być gdzieś tak też na dość wysokim poziomie. Jak dobrze Poké Assistant mówi, no to powinien być gdzieś koło dziewięciuset C P. A, prawie tysiąc, niech będzie. Będzie mocniejszy, chociaż te Pokemony walczące e, na chwilę obecną, jak sami wiecie, jest dużo Laprasów, nie mają takiej przewagi, ponieważ co? Ponieważ Lapras jest Pokemonem lodowym i po prostu niszczy Pokemony latające. No, koło dziewięciuset, tak jak było mówione, tak też jest. Dobrze. Teraz przechodzimy do Nidorana. Jak widzicie, cukierków do Nidorana mam tylko i wyłącznie sześćdziesiąt pięć, czyli po tej zmianie zostanie mi czterdzieści. No i przypuszczam, że nie starczy mi, bo tam, jak dobrze pamiętam, na Nidokinga jest aż sto cukierków. Będę to sukcesywnie zbierał i mam nadzieję, że w niedługim czasie pokażę Wam, jak będzie wyglądał Nidoking, bo ten konkretny Pokémon powinien mieć około tysiąc pięćset C P w momencie jego przemiany. Już teraz ma siedemset osiemdziesiąt i jest spokojnie można nim walczyć. Poison Sting i Sludge Bomb. Dobre ataki, jeżeli o to chodzi. I teraz tak, kolejnym będzie no, tradycyjnie Zubacik. Też Wam pokażę. Każdy ma Zubata, każdy też najprawdopodobniej już go ewoluował w Golbata. Nie pamiętam tylko, ile mi pokazywał Poké Assistant, czy on przebije te Golbaty, które posiadamy, czy jednak on zostanie na tym niższym, będzie słabszy od nich, ale Zawsze Golbat się przyda, nawet żeby go wrzucić do gymu. Tak jest. I już tutaj Golbacik jest. Ile masz C P? Pokaż się. dziewięćset dziewięć, czyli przebił i zarówno ma typy Bite, jest typem Dark i Ominous Wind Ghost, czyli totalnie niezwiązany z jego normalną, więc to jest dobry naprawdę Golbacik. Udało mi się z nim, nie powiem. Dobra, przechodzimy dalej, ponieważ nie mamy zbyt dużo czasu na tym. Kolejnym będzie Venonat. Ten Venonat już też na waszych oczach ewoluowałem Venonata, jednak ten Venonat a, powinien być mocniejszy od naszego wcześniejszego, w szczególności, że widzicie, że tam była e, sto pięćdziesiąt C P różnicy między tym, którego wcześniej zrobiłem, a tym, którego teraz robię, więc on też powinien być e, powyżej tysiąca, e, ten Venomoth. I czy rzeczywiście Poke Assistant miał rację? Tutaj się jednak pomylił. dziewięćset siedemdziesiąt pięć, ale myślę, że jak go raz spower-upujemy, będziemy mieli ten tysiąc. Dobrze. Kolejnym jest mój Psyduczek tutaj, ten, który jest, tak jest, pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć e, expa, znaczy C P i on definitywnie będzie Pokemonem, który w, będzie miał powyżej tysiąca expa. Jak dobrze pamiętam, było chyba, że tysiąc trzysta, chyba będzie tysiąc czterysta, w tym przedziale expa będzie miał, znaczy C P. A też robię ten filmik dla Was, żebyście zobaczyli, jak to wygląda, jakie mocne Pokemony można uzyskać, z jakich typów. E, swoją drogą jeszcze na samym końcu po-, pokażę Wam oraz będzie w linku w opisie, e, będzie link w opisie odnośnie jak, e, o, tysiąc trzysta dwadzieścia cztery, Water Gun i Ice Beam. Też dobry naprawdę typing, chociaż wcześniej miał Cross Chopa, czyli f-, typ fighting, który byłby idealny na, e, na e, Snorlaxa. Dobrze, kolejnym jest Poliwag. I robimy tego Poliwaga. On a, powinien być gdzieś tak w granicach siedemset osiemset C P, jak dobrze pamiętam, ale już Poliwhirl, Poliwrath, przepraszam, e, będzie o wiele mocniejszy, bo będzie też tak jak ten Psyduck pod tysiąc czterysta tysiąc pięćset C P, no ale muszę uzbierać na niego cukierki. Mogłem wcześniejszego Poliwratha zrobić, tylko że on byłby słabszy i no to by nie było to, czego chciałem. I tak mówiłem, siedemset, osiemset jest. Dobra. Po kolejnym Poliwagu następuje czas na mojego ulubionego Gastly'ego. I tutaj mam problem, ponieważ ten Gastly posiada ataki Dark. Natomiast ten posiada typowo Ghost. Bardzo by się przydał mi typu Dark. I poza tym też no, silniejszy jest ten Sucker Punch. Dlatego zrobimy ewolucję tego Gastly'ego. Zobaczymy, czy te ataki mu zostaną typu Dark. Jak zostaną, tym lepiej dla mnie. Jeżeli nie, no to wtedy też będę mógł wziąć tamtego Gastly'ego do ewolucji. Ten powinien zmienić się w Huntera, który będzie miał około Żeby wam nie skłamać, też właśnie osiemset, siedemset w tym przedziale. Piękny Hunterek. Zawsze chciałem mieć. Uwielbiam Huntera i zawsze ubolewałem, jak grałem w Pokémony na Game Boyu, że żeby dostać Gengara, trzeba było transferować. A no nie, wie, nie wszyscy moi znajomi mieli niestety Ghost i aj, taki średni typing. Dobrze, ewentualnie jeszcze zrobimy kolejnego Gastly'ego. Teraz Drowzee, który też tutaj będzie powyżej tysiąca C P. Bo swoją drogą, no, one cały czas mi tutaj dropią, nieważne gdzie jestem. Czy jestem w Bydgoszczy, czy jestem w Toruniu, czy jestem w Łomży, cały czas Drowzee dropią. Te cukierki są, więc można sobie pozwolić na taką jego zmianę. I to też będzie kolejny Pokémon, który będzie powyżej tysiąca C P. Bang. Jest i Hypno. Będzie najmocniejszym z nich. Zobaczymy tylko jeszcze, jakie ataki dostał. Tak jest, tysiąc sto dwadzieścia. Psychic i Ghost jest w końcu. To mi się podoba, ponieważ ten atak specjalny miałem na tym najsłabszym Hypno i on jest mega efektywny, jeżeli załóżmy się nawet walczy Hypno versus Hypno. Eee, teraz przyszedł czas na Krabiego, czterysta dwadzieścia cztery. On też chyba powinien osiągnąć powyżej tysiąca a, C P. Też już chciałem mieć od dawna tego Krabiego, znaczy Kinglera. Nieraz mi się pokazywał na radarze e, i dlatego też e, doszedłem do wniosku, że w końcu go sobie zrobię przez ewolucję. Będzie pewnie mocniejszy nawet niż bym złapał na dziko, dlatego Kinglera, proszę bardzo, tak. To jest swoją drogą dobre też na Lucky Eggu, że dwa nowe Pokemony, dodatkowy jeszcze Exp i mamy Mudshot i Water Pulse. Średnie ataki, ale jest X S, więc jest bardzo szybki. No i swoją drogą jest powyżej tysiąca. Nie, nie ma powyżej tysiąca. No wiecie co, dobra, to zaszalejmy i spower-upujmy go, a co, żeby miał powyżej tego tysiąca expa i już ma, dobra. Wyszło na moje, ma powyżej tysiąca expa. Eee, dobrze, po Krabim nadszedł czas na kolejną wisienkę na torcie, czyli na e, mm, Eevee. I Eevee znowu robimy, ponieważ złapałem bardzo mocnego, żeby też sprawdzić, ponieważ e, chcę znowu, znowu zrobić sobie Vaporeona, e, a też chodzą głosy, że e, nie można dwóch pod rząd, dwa razy pod rząd zmienić na tego samego. Rainer, Rainer, przepraszam, o. Nie można pod, dwa razy pod rząd zmienić go, więc zobaczymy, czy to rzeczywiście e, tak będzie. To teraz e, przeładowuję aplikację i zobaczymy, czy wyjdzie nam rzeczywiście Vaporeon. Ok, już jesteśmy z powrotem. Lecimy do naszego Eevee, który jest teraz na samym końcu, na szarym końcu. Miejmy nadzieję, że ten Lucky Egg jak najdłużej jeszcze zadziała. A, swoją drogą nie sprawdziłem. No już nam się nawet wbił dwudziesty pierwszy level.
O Jezus, znowu. Niepotrzebnie to zrobiłem. Bo no w sumie nie wyskoczyły żadne powiadomienia, że co dostałem, dlatego też mnie to zdziwiło. Ale dobrze. Idziemy. No, Eevee, Eevee, chodź, bo mamy jeszcze tutaj dużo do roboty. I mamy kolejnego Rainera i zobaczymy, czy drugi raz pod rząd wyewoluuje nam on w e, właśnie w Vaporeona. Czy rzeczywiście to się potwierdzi, że nie można dwa razy pod rząd robić tego samego. Swoją drogą, jeżeli mi wypadnie cokolwiek innego, też będę zadowolony, bo i chcę mieć Flareona, i chcę mieć Jolteona. E, I uwaga, no i widzicie, czyli rzeczywiście nie można dwa razy pod rząd, trzeba zmienić to. Mam Flareona, też go chciałem, jest spoko. A dodatkowy exp jak najbardziej ogniowy mi się też przyda. Więc mamy, pomimo że Rainer, mamy Flareona tysiąc trzysta, też bardzo dobry, Ember, Heatwave, świetne naprawdę ataki. Dobra, i to by było na tyle, jeżeli chodzi o e, te Pokemony specjalne, żeby dla Was pokazać, jak one wyglądają. Następnym razem będziemy próbować znowu robić Rainera bądź Jolteona. Jako że jeszcze zapomniałem, to wracamy i szybciutko, póki jest e, Lucky Egg cały czas aktywny, e, zmienimy dwa Pokemony, których też nie widzieliście. E, one nie będą takie mocne, ale doszedłem do wniosku, że warto je zmienić, żebyście zobaczyli. E, I już tutaj przechodzimy, gdzie jest ta Horsea. Ta Horsea powinna mieć około siedemset dwadzieścia, czyli będziemy mieli Seadrę siedemset dwadzieścia, no ale też będzie to nowy Pokemon w, e, w, w Pokédexie, więc dostaniemy za niego więcej expa. Więc szybciutko to robimy, póki jeszcze Lucky Egg jest aktywny, bo zauważyłem, że mamy idealnie na zmianę tej Horsea, a dlatego to robimy jako pierwsze. I jeszcze mamy Goldeen, która powinna być w przedziale osiemset dziewięćset C P. E, dlatego no warto ją zrobić, żebyście też zobaczyli, bo mówię, bo takich Pokemonów nie robi się, o ale ładna, ładna Seadra. Takich Pokemonów nie robi się tylko i wyłącznie po to, żeby nabijać, e, tego expa. Mm, dlatego już lecimy. Seadra siedemset czterdzieści dwa, to więcej. Dragon Breath i Hydropump. Dobre, Dragon Breath ogólnie został znerfiony, jeżeli o to chodzi. E, był mocniejszy, bo miał chyba dwanaście ataku, e, a teraz jak widzicie ma tylko i wyłącznie sześć. No i robimy jeszcze Goldeen. I swoją drogą zobaczę, bo zobaczyłem, że mi tam trzy minuty zostało na Lucky Eggu, że te dwa Pokemony na pewno można zrobić, więc od razu wznowiłem nagrywanie dla Was. No i Seaking. Ten Seaking powinien mieć, mówię właśnie, gdzieś tak koło dziewięciuset C P, co też jest dobrym wynikiem. Nie ma naprawdę na co narzekać i czy rzeczywiście tak jest? Tak jest, dziewięćset trzydzieści cztery, czyli blisko i ma latający oraz Megahorn normal. Też dobre to są ataki. Tutaj widzicie tego Scythera, który się wykluł. E, I czy coś jeszcze możemy zrobić? Nie. Na chwilę obecną już tutaj nic nie możemy zrobić. Lucky Egg nam się już, e, kończy powoli, więc zobaczymy, czy może jeszcze jakiegoś, e, P Pidgeota zrobimy. Może jeszcze wystarczy nam czasu, żeby zrobić Pidgeotta. Eee, tylko teraz łatwiej będzie, jak ja w sumie zamknę. Zostało nam dwadzieścia sekund. Szybko! Szybko! Albo Caterpie zrobimy. Caterpie. Szybko evolve. Jest! I czy się wyrobimy? Czy wyrobimy się w tych dwudziestu sekundach? Zobaczymy zresztą. No, pokaże nam to, e, jak wyjdziemy z Pokemonów, czy dostaliśmy tysiąc expa, czy dostaliśmy pięćset expa. To będzie wiadomo, czy jeżeli zacznie się ewolucja jeszcze w trakcie Lucky Egga, to czy ona zalicza się jako tysiąc, czy musi się zakończyć w, tych, w, w tym Lucky Eggu. Dobra, skończyliśmy. Lucky Egg spadł nam i ile dostaliśmy expa? tysiąc, czyli wyrobiliśmy się w czasie. I podsumowując, o, strasznie dużo nam wyszło, więc tak, mieliśmy level dwudziesty i na tym levelu dwudziestym mieliśmy trzydzieści dziewięć tysięcy expa. Brakowało, do dwudziestego pierwszego levelu było pięćdziesiąt tysięcy expa, co prostym rachunkiem wychodzi nam, że potrzebowaliśmy jedenastu tysięcy expa i dobiliśmy jeszcze trzydzieści siedem tysięcy expa. Czyli pobiliśmy po raz kolejny rekord, bo wcześniejszy mój rekord był około czterdziestu tysięcy expa plus minus, dodatkowo jeszcze bardziej na plus, bo mi się wydaje, że gdzieś tam czterdzieści dwa tysiące. Tutaj na tym jednym Lucky Eggu wbiliśmy prawie pięćdziesiąt tysięcy expa. czterdzieści osiem tysięcy z kawałkiem, więc już zaokrąglimy to do pięćdziesięciu. Mam nadzieję, że ten odcinek się Wam podobał. Jeżeli się podobał, pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę, e, subskrybujcie dalej, udostępniajcie, ponieważ im nas więcej jest, tym lepiej. A ja Wam mówię, trzymajcie się ciepło, cześć!